W dzisiejszym filmie zobaczycie dekoracje, ozdoby oraz akcesoria wielkanocne, a także nowe rzeczy z kolekcji wiosennej, jakie kupić można w sklepie Pepco. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Na początku filmu widzieliście kilka rzeczy wielkanocnych. Do nich wrócimy za chwilę. Tymczasem zobaczmy kilka nowości, które pojawiły się na półkach sklepu Pepco. Wśród nich znajdziemy nowe rzeczy wiosenne, a także rzeczy z nowej kolekcji. Zestaw zawierający dwie szklanki, wiosenne kwiatowe wzory, każda ze szklanek o pojemności 450 ml, kupić możemy za 15 zł. W wiosenne wzory znajdziemy także wykonaną z materiału i silikonu kuchenną rękawicę, której cena to 17 zł. W zielonym wiosennym kolorze jest również okrągły zegar naścienny. Cena zegara to 25 zł, a średnica 30 cm. W wiosennej ofercie jest również coś dla tych, którzy lubią kwiaty. Nowością jest ceramiczna owalna osłonka na donicę w kolorze białym. Na osłonce widać kwiatowe dekoracje. Cena to 25 zł, wymiary podane są powyżej cen. Wśród nowych osłonek na doniczki znajdziemy też taką, jaką właśnie teraz widzicie. Osłonka ma wysokość 16 cm i kosztuje 25 zł. Pozostałe wymiary podane są powyżej cen. Następną nowością, jaka pojawiła się w sklepie Pepco, jest ceramiczna taca do serwowania z uchwytem. Taca w kształcie kwiatka ma drewniany uchwyt do samodzielnego przykręcenia. Kosztuje 40 zł. W kształcie kwiatu jest również szklana taca do serwowania na podstawce. Średnica to 22 cm, a cena 40 zł. Do kompletu dokupić można talerze w dwóch rozmiarach. Mniejszy o średnicy 21 cm kosztuje 12 zł. Większy talerz do serwowania ma średnicę 32 cm i kosztuje 30 zł. A oto taca do serwowania za 35 zł z nowej orientalnej kolekcji. Tego rodzaju taca ma średnicę 28 cm. W nowej orientalnej kolekcji pojawiły się również wazony, takie jak na przykład ten. Tego rodzaju szklany wazon w kolorze miodowym ma wysokość 21 cm. Wazon kosztuje 30 zł. W nowej kolekcji są również figurki, na przykład czapla w kolorze złotym. Figurka o wysokości 30 cm kosztuje 35 zł.
W nowej orientalnej kolekcji jest również figurka zająca w kolorze złotym. Figurka kosztuje 30 zł. Ma wysokość 25 cm. W sklepie Pepco jest jeszcze więcej rzeczy z tej kolekcji. Na przykład zestaw zawierający dwie zasłony z metalowymi pierścieniami. Wymiary zasłon to 135 i 260 cm. Zestaw kosztuje 100 zł. 50 zł kosztuje duży metalowy lampion z uchwytem w kolorze złotym. Lampion dostępny w jednym wzorze i kolorze ma wysokość 17 cm. Okrągłe pudełko pokryte miękkim materiałem w kolorze zielonym z symbolem ptaka w kolorze złotym na pokrywce kupić możemy za 20 zł. 90 zł kosztuje otwierane krzesełko ze schowkiem. Następna rzecz z nowej kolekcji to duża, okrągła, metalowa taca. Średnica tacy to 35 cm, a cena 35 zł. W tej kolekcji znajdziemy również podstawkę na kwiatek z osłonką w kolorze złotym na doniczkę. Całość kosztuje 50 zł i ma wysokość 50 cm. W nowej orientalnej kolekcji znajdziemy także w kolorze złotym trójpoziomową tacę na biżuterię. Taca ma wysokość 29 cm i kosztuje 40 zł. Poza tym w sklepie Pepco kupić możemy różnokolorowe ceramiczne świeczniki w kształcie kwiatów. Jeden świecznik kosztuje 17 zł. Jest również serwetnik, którego cena to 17 zł. Albo, jak za chwilę zobaczycie, poduszki w nowe wzory. Ozdobna, prostokątna poduszka o wymiarach 35 i 50 cm kosztuje 40 zł. Poszewka zapinana jest na zamek. Tyle samo kosztuje ozdobna, dekoracyjna, prostokątna poduszka z kolekcji Etnogarden. Ma te same wymiary co poprzednia. Kubeczki, które teraz widzicie, pochodzą z nowej, orientalnej kolekcji. Na kubeczku widać symboliczne wzory, uchwyt i krawędzie są w kolorze złotym. Kubeczek kosztuje 15 zł i ma pojemność 380 ml. Nowe rodzaje kubeczków pojawiły się również w kolekcji z postaciami z bajek. Kubeczek w kolorze czerwonym z myszką Miki ma pojemność 380 ml, kosztuje 20 zł. Taką samą pojemność i cenę ma kubeczek w kolorze różowym z myszką Mini. Każdy z kubeczków ma napis po drugiej stronie.
Jest również ceramiczny bajkowy kubeczek z dwoma uchwytami. Tak jak poprzednie, kosztuje 20 zł, ma pojemność 370 ml. Kubeczek taki jak ten jest z kolekcji Etnogarden. Kosztuje 12 zł i ma pojemność 350 ml. Na półkach sklepu Pepco znajdziemy również walentynkowe kubeczki w dwóch kolorach. Każdy z kubeczków ma pojemność 230 ml i kosztuje 8 zł. Teraz zobaczmy rzeczy wielkanocne. W niektórych sklepach Pepco kupić można już dekoracyjne kurczaki na teleskopowych nogach. Dekoracja taka jak ta kosztuje 40 zł. Dostępna jest w kilku kolorach. W tej samej cenie są dekoracyjne metalowe kury, które w tym sklepie Pepco znalazłam w dwóch kolorach, czarnym oraz zielonym. Każda z tego rodzaju dekoracji może posłużyć również jako koszyk, na przykład na owoce. Tego rodzaju wielkanocna ozdoba w różnych wzorach przeznaczona jest do dekoracji doniczki. Kosztuje 10 zł. A oto ceramiczny wielkanocny zając w kolorze białym, wykonujący różne pozycje jogi. Każda z dwóch figurek, które właśnie widzicie, kosztuje 15 zł. Wielkanocne, sztuczne, wiosenne kwiaty kosztują 12 zł. Jest również ceramiczny wielkanocny zając opierający głowę o łapki. Dekoracja kosztuje 15 zł. I dostępna jest w dwóch kolorach, w białym oraz w złotym, który za chwilę zobaczycie. W sklepie Pepco pojawiły się również nowe, ozdobne, ceramiczne, wielkanocne skrzaty z parasolem i pisanką. Tą dekorację w tym sklepie Pepco znalazłam w jednym wzorze. Cena wielkanocnego skrzata to 25 zł. Parasol w tej dekoracji jest metalowy. Są również ceramiczne białe gęsi z nóżkami i dziobami w kolorze złotym. Taką niewielkich rozmiarów wielkanocną figurkę kupić możemy za 10 zł. Na półkach tego sklepu są również różnego rodzaju wielkanocne pisanki. Taka jak ta ozdobiona wielkanocnymi dekoracjami kosztuje 10 zł. Dostępna jest w kilku wzorach. Teraz widzicie tego rodzaju pisankę w innym wzorze. 10 zł kosztują pisanki, które właśnie widzicie. Dostępne są w różnych kolorach.
Wielkanocną nowością są również skrzaty z uszami zająca. Każdy z niewielkich skrzatów, które teraz zobaczycie, kosztuje 10 zł. W tym sklepie Pepco skrzaty były w kolorze fioletowym, zielonym oraz żółtym. Wśród akcesoriów wielkanocnych znalazłam również gałązkę z wiosennymi kwiatami. Cena takiej dekoracji to 6 zł. 10 zł kosztuje metalowa, doniczkowa lub ogrodowa dekoracja. Są również ceramiczne pisanki bez wzorów. Na przykład taka, której cena to 10 zł. Ceramiczna pisanka z dekoracją w kształcie pióra kosztuje 12 zł. W sklepie Pepco są również takie jednokolorowe pisanki. Pisanki są w kilku kolorach, każda kosztuje 5 zł. Następna nowość na Wielkanoc w sklepie Pepco to widoczny teraz zając w kolorze złotym. Tą wielkanocną dekorację kupić możemy za 30 zł. Wśród wielkanocnych zajęcy znajdziemy również takie niewielkie ceramiczne figurki w kolorze białym oraz złotym. Każda z figurek kosztuje 4 zł. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.